Pięć minut ktoś z nich zginie. To od was zależy.
Siema, siema, tu Góral z wami. I jak to w tytule, ostatni stream w tym jest zarąbiście, poczekamy, aż zbierze się parę osóbek. I chciałbym takie podsumowanie. No, czekamy. Puszczamy jakoś sobie nutkę i będzie elegancko picobello. No. I czekamy. O, już jedna osóbka jest, ale poczekamy tak. Tak myślę, że no jedna nutka przeleci i będziemy. O, jedna osóbka była na chwilę i spadła. Jak to u mnie, ale nie ma co się przejmować, trzeba się obejmać, a reszta sama się ułoży, ziomeczki, pamiętajcie. Eee, co ja tu mam? Chill out koleżanka. Mm, a, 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 jakoś nutkę, nie wiem, kurwa, nie wiem, jakoś. Jakoś tak, werba, pójdę za tobą, nie no, coś takiego. Dobra. <clears throat> Najlepszą muzyka z radia. Hity wakacja. Hity wakacje. Ale hity wakacje. Nie, no. Nie. Dobra, co ja pieprzę. Lecimy. O, na żywo. Piosenka. Nie. Włączę. Nie hity, tylko puścimy Kubończyka osiedlowe ławki. I czekamy na osóbki. Ale i tak, i tak potem powiem.
I znam swoje miejsce, spokojnie za szczęście.
Jak nawet osóbek nie będzie, a sobie potem obejrzycie, zobaczymy.
Jedno skromne.
Jak przygotowywać się do świąt, to po swojemu. Jak odśnieżać, to na spontanie. Jak się bawić,
Trochę ponawijam, jak to ja.
Nowej ławki,
Rozmowy po świt. Każdy z nas tylko marzył, to spełnia się dziś. Jak rodzice są dumni, to nie chce już nikt. Przyszedłem niezłe piekło, by tu z wami być.
My z osiedlowej ławki, rozmowy po świt. Każdy z nas tylko marzył, to spełnia się dziś. Jak rodzice są dumni, to nie chce już nikt. Przeszedłem niezłe piekło, by tu z wami być. My z osiedlowej ławki, rozmowy po świt. Każdy z nas tylko marzył, to spełnia się dziś. Jak rodzice są dumni, to nie chce już nikt. Przeszedłem niezłe piekło, by tu z wami być. A wcześniej mogłem tylko śnić, lecz najbliżsi, co wierzyli, są tu ze mną aż do dziś. Jeździliśmy E trzy dziewięć, aż mnie zawinęły psy. Różne bywały przypały, lecz kto mordy jak nie my. Ej, młody kot, nowy rok, wchodzę tu tylko w bank. Bilet, samolot i odwiedzam swoich, bo przyjaźń i miłość to największy dar. Dziękuję rodzinie za to, co mam. W końcu tych nocy nie spędzam już sam. Teraz inaczej już patrzę na świat. Przepraszam bliskich za błędy sprzed lat. Ej. Chyba ja mam inną głowę, wolę bloki gdzieś z Gibbonem, zamiast w klubie drogą lożę. Chcę z nią siedzieć nad tym morzem i niekoniecznie bałtyckim. Follow up do człowieka, który syfów nie oczyścił. Ta muzyka jest naprawdę wszystkim. dwa K dwadzieścia, ciężka praca, zobacz jakie liczby. Do dzisiaj nie dowierzam, dobrze czuję się na ławce. W kapturze z blantem, pod blokiem plusa dwanaście.
Blokiem Prusa dwanaście.
My z osiedlowej ławki, rozmowy po świt.
Ławki, rozmowy po świt. Każdy z nas tylko marzył, to spełnia się dziś.
Każdy z nas tylko marzył, to spełnia się dziś. Jak rodzice są dumni, to nie chce już nikt.
Są dumni, to nie chce już nikt.
Przeszedłem niezłe piekło, by tu z wami być. My z osiedlowej ławki, rozmowy po świt. Każdy z nas tylko marzył, to spełnia się dziś. Jak rodzice są dumni, to nie chce już nikt. Przeszedłem niezłe piekło, by tu z wami być. Z wami być.
Góral ostatni live, live w tym roku jest
Nie urodził się tutaj raperem, choć myśli o to tak wiele. Po drodze same przeszkody i blizny na ciele. Potem ci kręcą aferę, początku nikt ci nie słucha, by potem polecić za tobą jak wiatr, co akurat zawieje.
pierwsze na głównej stronie. Ogląda się, ogląda się najlepszego youtubera.
I znowu się sprawdza reguła, że śmieje się ten, kto ostatni się śmieje. To jak H W T P pisane na murach, a potem ginie ci góra. I chociaż też ci pierdolę, to pierwsze co robisz, to dzwonisz na pauzę. Nie uraż. Wyszedłem jak ślepy za tłumem, a dziś wiem, że to była bzdura. W grupie czujemy się silni, idziemy za grupą, taka jest nasza natura. Osiedle od zawsze uczyło.
I umieć się przyznać do błędu. Po mordzie czy butach czy ciuchach nie poznasz wariacie czyjegoś talentu. Myśleli, że jestem tak pusty jak puste ulice W W A po zmroku. Więc jak nie skreśliłeś zawczasu, to pozwól, że będę ci solą w twym oku. My z osiedlowej ławki, rozmowy po świt.
Nowej ławki, rozmowy po świt.
Każdy z nas tylko marzył, to spełnia się dziś.
Tylko marzył, to spełnia się dziś.
Jak rodzice są dumni, to nie chcę już nic.
Jak rodzice są dumni, to nie chcę już nic.
Przeszedłem niezłe piekło, by tu z wami być.
Przeszedłem niezłe piekło, to nie być.
My z osiedlowej ławki, rozmowy po świt.
Ławki, rozmowy po świt.
Każdy z nas tylko marzył, to spełnia się dziś.
Każdy tak tylko marzył, to spełnia się dziś.
Jak rodzice są dumni, to nie chcę już nic.
Jak rodzice są dumni, to nie chcę już nic.
Przeszedłem niezłe piekło, by tu z wami być.
Przeszedłem niezłe piekło, by tu z wami być. Dobra, koniec Kubańczyka. Naprawdę, naprawdę sztosik nutka, ale nie o tym tu mowa. Ostatni stream w tym roku, takie podsumowanie. Takie nie będę się zagłębiał, ale krótkie podsumowanie, tak po łebkach, to znaczy po łebkach. W wielkim skrócie, w wielkiej pigułce podsumowanie roku. Ten rok się zaczął, e, naprawdę się zaczął tak, czekajcie sobie przypomnę. A, w mocie się zaczął. E, naprawdę się zaczął fajnie, fajnie ten rok, e, zarąbiście. E, kurczę, <laughs> nie umiem opowiadać, ale ten rok e, się zaczął dla mnie naprawdę zarąbiście. E, w mocie zacząłem pracować, e, zacząłem? Nie, już pracowałem w mocie z parę miesięcy, bo od października zacząłem. Od października czy od listopada? No, z dwa, trzy miesiące już pracowałem na pewno w mocie. I naprawdę fajnie. Zacząłem e, w tym roku, no tak, zawsze miałem kasę, ale w tym roku to większą zacząłem e, mieć kasę, bo i w mocie, i to jakieś robótki, i to naprawdę w mocie też, naprawdę w mocie też była dobra kasa, ale też robótki były jakieś tam poza moto. Nie tylko, nie tylko moto dawała mi pieniądze, ale też jakieś inne robótki. E, imprezowałem bardzo dużo, bardzo, bardzo dużo. Tak od, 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 żeby nie skłamać was, od, od czerwca, chyba od czerwca. No tak mniej więcej coś od czerwca, co tydzień była impreza, ale naprawdę I e, w tym roku pierwszy raz zacząłem tak dłużej pracować po szesnaście, po osiemnaście godzin. Naprawdę było fajnie. E, dużo w tym roku z takich marzeń wcześniejszych się spełniło. E, niektórzy mówili, że Góral odpuści w ogóle, ale jak to ja nigdy nie odpuszczam, nigdy nie patrzę na kasę, to kasa jest ważna, bo jak dla każdego, a jak nie, a jak nie jest dla was ważna, to mogę wam podać konto. Ale zupełnie na poważnie, kasa to dla mnie jest drugostronna rzecz. Kiedyś było inaczej, ale to kiedyś tak samo e, robiłem to, co kochałem, zawsze robię to, co kocham. E, może czasem się mylę, ale jak, jak to jest życie. I naprawdę w tym roku było, kurwa, ile? Zaczął się rok, pamiętam, e, miałem Forda, dwie polówki, e, co tam jeszcze? A w tym roku nie, to tylko cztery samochody, czwarty samochód, teraz Audi. I nie mam zamiaru zmieniać jej przez, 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 przez kolejny rok, bo jest naprawdę bryka fajna i zacząłem ją... Pierwsza, pierwsza to jest moja bryka, którą tak naprawdę szanuję, bo żadne bryki u mnie nie były szanowane, to tam... A, to się, wiesz, u mechanika to jak najtaniej w ogóle, żeby jeździło. A Audi to naprawdę zacząłem, zacząłem szanować, no ale yy, i nie chcę jej zmieniać, no zobaczymy, zobaczymy też, ile będzie kosztowało paliwo, ale nawet jak te paliwo będzie po dziesięć złotych kosztowało, to nie sprzedam Audi, tylko będzie mój taki samochodzik e, na wypady, po prostu się pobawić i tyle, bo jest naprawdę mega sztosem i jestem całym sercem Team Audi. W tym roku ogólnie było naprawdę wiele zawirowań, wiele, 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 dużo się działo, bardzo się dużo działo. I praca, i samorealizacja, i marzenia takie niezrealizowane w tym roku się stały. I mam nadzieję, że znalazłem po wielu, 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 ale to naprawdę wielu próbach to swoją jedyną dziewczynę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Za rok, za rok porozmawiamy, czy będę z nią, czy nie, ale jest naprawdę fajnie.
I e, też, by, też w tym roku jakieś wypadki były. A tak, przecież skręcona noga, e, pogryzienie przez psa to na koniec roku. Mm, No i jeszcze e, taka mała ciekawostka, jak skręciłem nogę, to poszedłem na drugi dzień, e, poszedłem na testy psychologiczne, które naprawdę są, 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 są no mega trudne, to znaczy mega trudne. No jak miałem obolałkę i normalnie jakby to nie było moje marzenie, e, to bym w domu wolał przeleżeć, nawet do pracy bym nie poszedł, nawet zanim jak będę wiedział, czy mogę mówić o tej pracy, co dopiero w nią wchodzę. To było moje marzenie, pewnie większość to się i tak, i tak domyśla, ale jednogłośnie na, na live'ie tego nie mogę mówić, to znaczy nie wiem, czy mogę tego mówić. I tak podsumując tak krótko, zwięźle i na temat. Ten rok był zajebisty. Spełniłem swoje marzenia, nigdy nie odpuszczałem, błądziłem jak każdy człowiek, ale to nie liczy, nie liczą się upadki, nie liczą się wzloty, ale liczy się tak naprawdę wyciągnięcie z każdej sytuacji, z każdego do, danego momentu, z każdej chwili, wyciągnięcie wniosków i nieodpuszczanie i zawsze z pozytywną energią, z pozytywnym uśmiechem, jak to u mnie. I e, czemu tak e, rano streamek, to znaczy rano. E, jest jedenasta, no to dla niektórych rano, a dla mnie to już późno. <laughs> Nie no, e, bo potem e, nie mogę mieć czasu mm, i a, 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 a o YouTubie jeszcze nawinę. E, YouTube u mnie się nie rozwinął, bo też nagrywałem i nie nagrywałem, ale teraz będę nagrywał, tylko to jak będzie mi czas na to pozwoli, pozwalał i tak dalej, i tak dalej, jak będę miał chęci, bo chęci miałem naprawdę duże i mam naprawdę duże, tylko jak to u mnie wiecznie, wiecznie zabiegany, wiecznie coś tam robię i w ogóle, ale to jest moje takie marzenie do zrealizowania, to znaczy marzenie YouTube'owe do zrealizowania to jest tysiąc subskrypcji. No i na razie tyle. Zobaczymy, żeby... A czemu tysiąc subów? Z bardzo prostego powodu, żebym na telefonie mógł nagrywać live'y. Bo filmików to na razie takich e, zbytnio takich wartościowych nie mam, a i wolę, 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 wolę st- e, streamerem być niż, e, niż filmiki nagrywać, o tak.
No i to myślę, że tyle powiedziałem, trochę miałem w mniejszej pigułce, ale trochę się zagłębiłem. Ale, ale, ale tak ten rok był naprawdę dla mnie zajebisty, oby nie, oby przyszły rok był tak samo, tak samo dobry, tak tyle planów i w ogóle co spełniłem, to naprawdę jest mega sztos. Fajnie było, moje marzenia się spełniły. I e, tak na koniec życzę każdemu, każdemu fanowi, każdej mordeczce dobrej, żebyście nigdy nie odpuszczali w przyszłym roku, po prostu dążyli do, do danego celu. Może nie aż po trupach, ale nie no, po trupach aż do celu, ale wiecie, ze zdrowym rozsądkiem przede wszystkim i z uśmiechem na twarzy, to jest najważniejsze. Nigdy nie odpuszczajcie, nawet jak się wali, pali, to nigdy nie odpuszczajcie. Ziomeczki, ja będę leciał. E, wiem, że nikt mnie teraz nie oglądał, ale huktam, musiałem to powiedzieć, bo to jest bardzo dla mnie ważna sprawa, a wiem, że mam parę takich naprawdę osóbek, co jesteście mega kotem. Dziękuję wam za to, że byliście, jesteście i wytrzymujecie moje odpuszczania z YouTube'em i wkraczania. Nigdy, nigdy, nigdy nie, e, nigdy nie opuściliście mnie. Naprawdę jest mało osób, ale to nieważne, czy jest mało osób, czy jest dużo. Ważne, że mam parę naprawdę takich fanów, co, co jestem dumny po prostu, co, tak, co zawsze tak marzyłem, bo YouTube dla mnie to nie jest kasa, tylko samorealizacja, adrenalinka fajna. No i najważniejsze YouTube to jest wspomnienia, że sobie włączę na przykład filmik, e, filmik sprzed roku i będę e, oglądał go z uśmiechem na twarzy. To jest chyba najważniejsze. I tak samo, tak samo, tak samo będzie w przyszłym roku, e, tylko zobaczymy, czy jak w tym roku, czy będzie więcej streamów, czy będzie filmików. Zobaczymy, jak mi czas pozwoli. Dobra, ziomeczki, trzymajcie się, szczęśliwego nowego roku, dużo zdrówka przede wszystkim, a i uśmiechu na twarzy. Narka, Eldorado.